Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera 2023. A dzisiaj odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie. Czy da się grać w FM-a jako dyrektor sportowy albo nawet właściciel klubu? I odpowiemy sobie na te pytania na przykładzie klubu Wrexham. No Wrexham ostatnio bardzo popularne już od jakiegoś czasu. Ja obserwuję ten projekt mniej więcej od półtora roku, no bo jakiś czas temu, jak wiemy, ten klub został przejęty przez dwóch aktorów z Hollywood. Także tutaj myślę, że warto sprawdzać, co się w tym Wrexham dzieje i obserwować ten cały projekt. Idzie to w naprawdę dobrą stronę. 15 lat, tyle czekali na to, aby wrócić do League 2. Całe miasto, kibice, wszyscy są teraz w ekstazie. No ale to zostawiamy. No i ja bym chciał bardzo być współwłaścicielem tego klubu, czyli rządzić tutaj niczym właściciel. Sprawdzimy sobie, jak to zrobić i czy w ogóle jest to możliwe. Zanim jednak zaczniemy, to ja Was serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału oraz do tego, abyście zajrzeli na nasze media społecznościowe: Facebook, Twitter, Discord. Wszystkie linki są zawsze pod każdym z odcinków, więc łatwo tam trafić. No a my już rozpoczynamy. Słuchajcie, w Football Managera gramy jak gramy. Każdy wie, o co chodzi, tak? Jesteśmy zazwyczaj menadżerem klubu i mamy pod sobą asystenta oraz cały sztab szkoleniowy. Ale jeżeli oddamy część obowiązków, o tym sobie zaraz porozmawiamy, w ręce właśnie naszego asystenta, który ma tutaj być pierwszym trenerem, no to staniemy się poniekąd dyrektorem zarządzającym albo nawet właścicielem. Będzie do tego potrzebny edytor czasu rzeczywistego, który możecie kupić na Steamie. Bez tego wydaje mi się, że jest to po prostu niemożliwe, ale to o tym za chwileczkę. Pierwsza sprawa, słuchajcie, jeżeli chcemy być właścicielem klubu, czy dyrektorem zarządzającym, czy w ogóle kimś ważnym w klubie, no to nie możemy mieć wpływu na takie rzeczy jak taktyka, trening, czy chociażby rozmowy z mediami. No bo każdy szanujący się właściciel klubu oddaje to w ręce trenera. My to oczywiście nie jesteśmy w stanie oddać w ręce trenera, no bo tutaj jakby silnik gry jest taki, a nie inny i to trenerem jesteśmy my, więc naszym trenerem będzie nasz asystent. No i teraz tak, naszym asystentem w ekipie Wrexham jest w tym momencie, niech my sobie to zobaczymy, to są oczywiście właściciele, czyli Ryan Reynolds i Rob McElhenney. Dwaj, jeden jest Amerykaninem, Rob, a Ryan Reynolds, jak wiemy, jest Kanadyjczykiem, znany między innymi z filmu Deadpool i z wielu w ogóle innych, szczególnie komedii romantycznych, na przykład z Sandrą Bullock. W każdym razie, ten Rob McElhenney jest troszkę mniej znany, więcej raczej seriali, chyba jakieś stand-upy, takie rzeczy, nieważne, nieważne, my wracamy. Asystentem jest Steve Parkin, więc jeżeli teraz oddamy taktykę, trening i wszystko w jego ręce, no to on będzie jakby pierwszym trenerem, tak? My w te jakby obowiązki nie wchodzimy. Zatem przechodzimy w sztab I bo w obowiązki, które możemy teraz mu oddać. Widok ogólny nas na razie nie interesuje. Zarząd. Jeżeli chodzi o zarząd, tutaj nic nie możemy zrobić. Środki finansowe zapewnia Ryan Reynolds. Rzecznikiem prasowym klubu jest Rob McElhenney. Zatrudnianie i zwalnianie osoby pracującej jako menadżer, czyli teoretycznie mnie. I tutaj wjeżdża edytor. My chcemy być właścicielem. Właściciel nie może być zwolniony. Dlatego edytor nam jest potrzebny do tego, abyśmy sobie ustawili, już sobie to teraz będziemy chcieli znaleźć, może wejdźmy w nasz tutaj profil, bo to będzie prawdopodobnie tutaj, uzyskaj ochronę przed zwolnieniem. No i w tym momencie, jeżeli będą złe wyniki, to oczywiście wszystko by spadało na nas, no bo w silniku Football Managera my za to odpowiadamy. Ale przez to, że mamy tą ochronę przed zwolnieniem, nikt nas nie może zwolnić. No bo dyrektora można zwolnić, ale właściciela klubu nie da się zwolnić. Może on odejść, ale nie da się zwolnić. Więc w tym momencie my pozostajemy nietykalni. I to jest pierwsza rzecz, do której potrzebny nam jest edytor. Lecimy dalej. Sztab. No i tutaj właśnie. Jeżeli chodzi o wybieranie składu U18, może to być koordynator pionu juniorskiego, no bo nie mamy menadżera U18. Wybiera skład Wrexham. No i tutaj przekazujemy to w ręce asystenta, czyli domyślnie naszego pierwszego trenera. Dalej, rekrutacja dyrektorów, czyli jeżeli chodzi o dyrektora do spraw sportowych i dyrektora technicznego, no to my jako właściciel nad tym czuwamy. Rekrutacja do sztabu pierwszego zespołu, też my zatrudniamy trenerów, koordynatorów, skautów, pion medyczny i tak dalej, no bo my jesteśmy właścicielem albo dyrektorem zarządzającym, więc to jest w naszych rękach. Dalej zatrudnianie współpracowników U21. Tutaj jeżeli chodzi o menadżera Wrexham U21, zatrudniam go ja jako dyrektor, jako właściciel. Ale już jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy U21, możemy to oddać w ręce albo menadżera U21, albo dla dyrektora technicznego, to już jak chcecie. Możemy to sami robić, a może to robić ktoś z naszego sztabu. Podobnie U18. Ja zatrudniam menadżera U18, ale już sztab dla U18 może sobie dobierać albo sam menadżer, jeżeli będzie, albo dyrektor techniczny, czyli w tym wypadku Les Reed, i to mu zostawimy. Podobnie jeżeli chodzi o kursy trenerskie, też niech tym się zajmie dyrektor techniczny. Niech tu będzie jakaś struktura w tym Wrexham. Jedziemy dalej. Porady i raporty, tego nie ruszamy. Dalej mamy scouting. Za scouting chciałbym, żebym ja odpowiadał, tak? Czyli właśnie dyrektor zarządzający, czy właściciel klubu. Raporty analityków to już dajemy dla analityka. Przygotowuję raporty scoutów, to ja, i dotyczące pracy pionu scoutingu, to ja to będę sobie odbierał i analizował. Dalej, transfery i kontrakty, to jest bardzo istotne.
Za transfery i kontrakty odpowiada właściciel albo dyrektor techniczny, więc znowu w tym przypadku ja. To ja negocjuję transfery, to ja szukam zawodników, to ja ściągam juniorów, to ja sprawdzam, kto się nadaje, a kto nie. Jeśli chodzi o U21 i o U18, to tutaj jestem znowu zdania, że to spokojnie może robić menadżer U21, dyrektor zarządzający, albo na przykład menadżer U18, jeżeli mówimy o ekipie U18. Więc oddamy to w rolę koordynatora pionu juniorskiego. Musimy sobie dobrać dobrego człowieka. W tym wypadku jest to na razie Dan Nolan. Może będziemy szukali kogoś lepszego. Więc jeszcze raz sobie tu wejdźmy. Zespół, czy ja tam poprzednio zatwierdziłem? Teraz w sumie nie wiem, czy ja to zatwierdziłem. Zaraz zarząd, sztab. Tutaj chyba wszystko jest w porządku. Scouting, tu jest chyba w porządku. No później jeszcze to przejrzę. Może nie kliknąłem zatwierdź, nieistotne. Dobra, tu mamy wszystko w porządku. Tak jak mówię, U21 i U18 to już jak chcecie. Ja dam to koordynatorowi pionu juniorskiego, jeżeli chodzi do zespołu, tak? Tutaj tak samo. Tutaj tak samo. Tutaj podobnie. To wszystko oddajemy w ręce pana Dana Nolana. No bo ja generalnie, jeżeli chodzi o U18 i U21, nie chciałbym tutaj za bardzo w to ingerować. Więc jeszcze sobie to zróbmy. Chyba powinno być wszystko w porządku. Wypożyczenia też bym chciał, żeby koordynator pionu juniorskiego to wszystko ogarniał. Jeżeli chodzi o samą Wrexham, o pierwszą drużynę, to wszystkie transfery i kontrakty są w moich rękach. Dobra, mamy to. Mamy to, transfery, kontrakty, wszystko jest w porządku. Ok. Dalej mamy media. No, za media chciałbym, żeby odpowiadał też trener, czyli przekazujemy to w ręce asystenta. No bo wiecie, no prezes czy dyrektor raczej rzadko wychodzi na konferencje prasowe. Na początku sezonu może kiedy jakiś tam projekt powstaje, albo na końcu, żeby go podsumować wtedy tak. Trening. Za trening też ma odpowiadać asystent, czyli w domyśle pierwszy trener drużyny. Taktyka, jasna sprawa, przygotowuje instrukcję, to wszystko robi asystent, czyli znowu to jest jakby pierwszy trener Wrexham, do tego zaraz zresztą przejdziemy. No i sam mecz, czyli z linii bocznej, no na pewno nie prezes, na pewno nie dyrektor, prawda? To by była patologia na miarę Ligi Polskiej, gdyby to prezes zarządzał klubem. No i to sobie też zostawiamy wszystko jak chcecie. Sztab też organizuje mecze towarzyskie i tak dalej, i tak dalej. Tu jeżeli chodzi o U21 i U18, no to albo asystent prowadzi ten zespół, albo prowadzi go po prostu menadżer U21 i U18. Z tego co widzę, ani U21, ani U18 nie ma menadżera, więc to będziemy chcieli oczywiście nadrobić. Tutaj jest tylko analityk. Nie wiem po co analityk w U18, ale okej, do tego sobie przejdziemy. Więc jeszcze raz zerknijmy na obowiązki, czy wszystko jest w porządku. Tutaj dyrektorzy, Tutaj sztab wybiera skład Wrexham. No nie, to też robi asystent. To właśnie chyba nie kliknąłem tego zatwierdź. Tutaj, tak, wybiera skład Wrexham, wybiera skład U18, wybiera skład U21. Dobra, tu wszystko jest w porządku. Tutaj mamy współpracowników U21. No właśnie, tego też nie chcemy. Tutaj niech to dyrektor techniczny robi. Podobnie tutaj dyrektor techniczny, nie koordynator, tylko dyrektor techniczny Les Reed. O, teraz mamy zatwierdzone. Dobra, w porządku. I tu jest wszystko ok. Ja tylko się interesuję pierwszym klubem, znaczy pierwszym składem, pierwszym Wrexham. Dalej porady, raporty, to nas nie interesuje. Scouting. Tutaj tak, to ja odpowiadam za scouting. Transfery i kontrakty, tu już jest wszystko w porządku. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Pamiętajcie, że wy sobie to możecie dowolnie robić, to jest w waszej gestii. No i teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jako że w tym momencie tak naprawdę menadżerem klubu jest, czy trenerem klubu jest nasz asystent, to jest problem. Jeżeli gracie bez edytora, to będziecie szukali tylko asystenta. Znaczy nie jesteście w stanie zatrudnić na pozycji asystenta, czyli tego, który ma trenować zespół w tej karierze, człowieka, który powinien być menadżerem. Prawda? Jak na przykład gracie taką karierę Arsenalem, jako dyrektor czy jako właściciel, no to chcielibyście mieć na przykład Tuchela jako asystenta, ale tak naprawdę jako prawdziwego menadżera. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie zatrudnicie Tuchela jako asystenta, bo on się w życiu na to nie zgodzi. Dlatego potrzebny wam jest edytor. Oczywiście do Wrexham nie będziemy ściągać Tuchela, no bo będzie to nierealistyczne, ale myślę, że spokojnie do Wrexham możemy na pozycję asystenta ściągnąć jakiegoś menadżera, na przykład z League One. No bo w końcu były menadżer Wrexham w tej grze, a obecny, czyli Parkinson, tak? Już to sobie sprawdzamy, menadżerowie, żeby wam to uzmysłowić. Phil Parkinson, czyli obecny menadżer Wrexham, no oczywiście on tutaj przyszedł, dlatego że szykuje się wielki projekt i ma dobrą kasę. Dlatego jest menadżerem Wrexham, ale zobaczmy jego przeszłość. On trenował Sunderland i Bolton. Sunderland jest ekipą z Championship, natomiast Bolton jest ekipą z League One. Więc spokojnie możemy poszukać trenera, który trenuje w League One. I to sobie oczywiście zrobimy i za pomocą edytora przeniesiemy go na stanowisko asystenta. I to on będzie tym naszym asystentem. Czyli tutaj w tej karierze gościem, który odpowiada za wszystko, co powinien mieć trener pod swoimi rządami. Do tego nam się przyda edytor. No i teraz sobie szukamy takiego człowieka. Żeby to zrobić, to musimy mniej więcej wiedzieć, jak chce grać Wrexham. Moim zdaniem i w mojej opinii Wrexham powinno grać ustawieniem 3-5-2. Mamy dobrych środkowych obrońców, mamy wahadłowych, to sobie też przeanalizujemy, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek, to dlaczego nie. Mamy środkowych pomocników i mamy dwóch kapitalnych napastników, czyli Paula Melena i Oliego Palmera. A to już nie musimy tego sprawdzać. Gdzieś na moim kanale jest odcinek sprzed kilku miesięcy, jeżeli chodzi o analizę ekipy Wrexham. No to jest oczywiście najsilniejsza ekipa w Vanarama National League oprócz Notts County, więc tutaj powinniśmy walczyć o awans.
bezpośredni z pierwszego miejsca, jak to się stało w rzeczywistości. Więc przejdźmy sobie do League One, do Ligi Angielskiej, League One, i tutaj myślę, że spokojnie, tak, możemy szukać jakiegoś ciekawego trenera. Myślę, że Championship to za wysoko, ale w League One można by poszukać gościa, który by nam odpowiadał. Kto prowadzi Accrington Stanley? John Coleman. John Coleman gra 4-3-3, gra skrzydłami i bezpośrednio. To by w sumie było dobre. Stosuje kontrpressing, to też dobre, ale broni prowadzenia. Używa rezerwowych. To mógłby być dobry człowiek. Ma za sobą przeszłość na niższych poziomach rozgrywkowych, to jest Sligo Rovers, to jest Southport i to jest Rochdale. Jest to dobra opcja. Zobaczmy dalej. Barnsley, a może Bolton. Bolton jest prowadzony przez pana Iana Evata, który też lubi grać 4-3-3. Kontrola posiadania piłki, to mi się podoba. Nastawienie ryzykanckie i gra pressingiem. To jest dobre. Używa rezerwowych, wprowadza piłkę w pole karne, rozgrywa piłkę po ziemi z linii defensywy. O! I taki gość by mi się podobał, bo ja chcę tak grać. Chcę grać ofensywnie, krótkimi podaniami. Tylko że jeszcze tu by się przydał ktoś, kto gra 3-5-2, a nie 4-3-3. 4-3-3 nie do końca mamy piłkarzy dostosowanych do tej taktyki. Kto prowadzi Derby County? Może byśmy sobie wyjęli Paula Warna. On 4-2-3-1, to też nie do końca mi się podoba. No ciężko tu będzie znaleźć kogoś, kto preferuje 3-5-2, podejrzewam. Duncan Ferguson 4-3-3 i to jest znakomity menadżer, ponieważ on prowadził wcześniej, znaczy był trenerem w Evertonie, więc ma podstawy, aby dobrze wyglądać. No nie ma tu jeszcze czego lubi, czego unika, więc ciężko o nim coś więcej powiedzieć. Sheffield Wednesday. Sheffield Wednesday jest prowadzone przez Jamajczyka Darrena Moore'a. O, i on gra 5-3-2. Więc to by nam się ładnie tutaj działo. Kontrola posiadania piłki. O, ryzykancko. Częsty pressing, to mi się podoba. Dopasuje piłkarzy do ulubionej taktyki. Dobrze, rozgrywa piłkę po ziemi z linii defensywy. O, pan Darren Moore, były reprezentant Jamajki, były też menadżer West Brom i Doncaster, a teraz Sheffield Wednesday, byłby tutaj znakomitym dla mnie chyba menadżerem, którego byłbym w stanie do Wrexham zatrudnić. Czyli ten człowiek mógłby być człowiekiem na odpowiednim miejscu. John Mousinho. Tu jest 4-3-3, więc mi za bardzo nie pasuje. Patrzę sobie, Milton Keynes Dons, Mark Jackson też 4-3-3. Ipswich Town jest prowadzony przez Kierana McKenna i tu jest 5-2-2-1 i to też by była dobra opcja, chociaż tu bym wolał dwóch napastników. Kontrola posiadania piłki, nastawienie ofensywne. O, 36 lat. No powiem wam, że Kieran McKenna mi tu pasuje znakomicie.
Ofensywa 17, praca z juniorami 16, technika, taktyka, dobrze to wygląda. No chyba mnie przekonał. Był trenerem w Manchesterze, więc coś tam na pewno wyniósł. I teraz tak, stosuje krycie strefą, gra z kontry, używa rezerwowych, szuka zagrań na obieg, wprowadza piłkę w pole karne, rozgrywa po ziemi, rozgrywa akcje skrzydłami, stosuje kontrpressing i intensywny pressing. Tak, ty jesteś człowiekiem, którego ja chciałbym mieć w swoim zespole. Kieran McKenna, właściciel Wrexham, Konrad Piwarski, w porozumieniu z Robem McElhennym i Ryanem Reynoldsem zatrudnią Kierana McKennę. I właśnie do tego jest nam potrzebny edytor. Przenosimy go do mojego klubu na pozycję asystenta. To oczywiście spowoduje, że Steve Perkin zostanie zwolniony. No będzie on zarabiał 4000 funtów miesięcznie. No nie jest to do końca zgodne z rzeczywistością. Myślę, że on powinien zarabiać troszkę więcej. Takie 20 tysięcy to jest minimum dla takiego człowieka, więc oczywiście to sobie teraz zmieniamy za pomocą edytora. Za wiele tu oczywiście nie ingerujemy, tak? Możemy grać bez edytora, ale wtedy mówię, nie będziecie mogli zatrudnić człowieka, który powinien być trenerem. Będzie miał kontrakt do roku 2024, więc dajemy mu szansę na 2 lata. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Czy on będzie w stanie poprowadzić Wrexham do zwycięstw, do awansu do League 2. Jeszcze raz wejdźmy sobie w sztab i zobaczmy teraz, jak to wygląda, jeśli chodzi o mecze. Czy to się dobrze nam tutaj pozmieniało? No tak, teraz to musimy wszystko znowu na asystenta przerzucić. Wiadoma sprawa, znowu to sobie musimy zrobić od nowa. Czyli to dobrze by po prostu było zrobić na początku. Czyli najpierw zatrudnić tego asystenta, a dopiero potem dać mu polecenia w sztabie. Więc jeszcze raz szybko sobie to przejrzymy. Sztab, zatrudnianie, tu jest wszystko dobrze, bo to nam chodzi o mecz, porady, raporty to nie, scouting jest Piwarski, jest ok, transfery, kontrakty, tu się nic nie zmieni, media, tu oczywiście idzie asystent, tak? Czyli Kieran McKenna, czyli nasz tak naprawdę pierwszy trener. Dobra, jest i on, trening, no to tutaj nie trening bramkarzy, a też asystent to wszystko będzie prowadził. U21 to zupełnie inna sprawa, zatrudnimy sobie tam menadżera, wtedy damy wszystko. No i oczywiście asystent, czyli Kieran McKenna wybiera zawodników, przygotowuje instrukcje, wybiera skład i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wiadoma sprawa. A gdzie jest jeszcze właśnie wybiera skład, bo żebym się tutaj nie zawinął z tym. Jest, wybiera skład U18, wybiera skład Wrexham, no właśnie, tutaj mamy asystenta, wybiera skład Wrexham, bo to jest bardzo ważne. No U21, no to nie, no też może on wybierać, w porządku.
W porządku, w porządku. To jest bardzo ważne, tak? Żebyśmy się nie zakręcili, to te polecenia musicie sobie dokładnie i powolutku przejrzeć. Więc to jest druga sprawa, do której nam jest potrzebny edytor, czyli żeby zatrudniać trenera, prawdziwego trenera z prawdziwego zdarzenia. Oczywiście nie przesadzajcie, tak? Nie zatrudniajcie do, nie wiem, do Maidenhead Tuchela czy Guardiolę, bo to bez sensu. I trzecia rzecz, do której nam jest potrzebny edytor, to jest budżet transferowy i budżet płacowy. My jako właściciel za to odpowiadamy. Też tu nie można przesadzać. Mamy 3 367 000 funtów na koncie. Zatem myślę, że budżet transferowy możemy spokojnie, no takie myślę 1,5 miliona funtów to dać, tak? My za to odpowiadamy. Więc jeżeli będziemy na minusie, jeżeli to zostanie nietrafione, to będzie problem. Tak? Jest powiększony, 1,5, troszkę też powiększyliśmy budżet płac. Nie ruszamy ogólnego bilansu. Nie ruszamy ogólnego bilansu, bo to już będzie cheatowanie takie, prawda? Jeżeli sobie podniesiemy bilans ogólny. To normalnie zarabiamy, to normalnie tracimy i według tego możemy sobie za pomocą edytora dostosowywać budżet transferowy i budżet płacowy, bo my jesteśmy dyrektorem, my jesteśmy właścicielem, więc możemy to po prostu robić. I dzięki temu może jeszcze Wrexham zatrudni jakichś ciekawych piłkarzy, bo za to też my będziemy odpowiadać. Zatem tak to wygląda na dzień dobry i na przykładzie Wrexham właśnie sobie to robimy i Wam pokazałem teraz, jak tym dyrektorem, właścicielem być. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. No, czas na scouting i na pierwsze transfery. Oczywiście to sobie zrobimy później. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze kilka odcinków, żeby zobaczyć, jak to wygląda i sprawdzić, czy decyzje, jakie podjęliśmy w kontekście tych decyzji technicznych, sztabu i tak dalej, scoutingu, czy to wszystko będzie grało i czy to wszystko będzie dobrze funkcjonowało. My nie ingerujemy w mecze towarzyskie, w skład, w taktykę, w trening. To wszystko robi nasz trener, którego zatrudniliśmy. Jeszcze raz przypominam, że w tym momencie trenerem Wrexham jest pan Kieran McKenna, czyli były trener Ipswich Town, były menadżer Ipswich Town, a były trener w Manchesterze United. No wydaje mi się, że jest to gość, który nam idealnie pasuje do Wrexham. Ma ustawienie, którym chcemy grać, chociaż tych dwóch defensywnych, no zobaczymy. Mamy takich zawodników, mamy defensywnych ciekawych pomocników, tak? Mamy Luka Jonga, mamy Thomasa O'Connora, mamy tutaj Andy Cannona, który może grać z przodu. Tylko pytanie, czy on będzie w stanie grać taktyką na dwóch napastników, czy jednak Oli Pelmer się tu z Paulem Mullinem nie będą gryźli, czy się nie zmieszczą. No ale to zobaczymy. Wydaje mi się, jako właścicielowi Wrexham, także Ryan Reynolds i Rob McElhenney przybijamy piąteczki i zobaczymy, co to nasze Wrexham tutaj zrobi. Ja oczywiście teraz ruszam na poszukiwanie sztabu szkoleniowego do Wrexham U21 i U18 oraz na poszukiwanie piłkarzy, bo to ja za to odpowiadam, żeby wzmocnić jeszcze skład Wrexham, ale to o tym pogadamy sobie w kolejnym odcinku, które pozycje trzeba wzmocnić. Wydaje mi się, że boki obrony czyli wahadła, ewentualnie środek defensywy, ale to jeszcze sobie zobaczymy. Na ten moment i tak mamy bardzo mocny skład. Dziękuję serdecznie za odcinek, pozdrawiam, życzę miłego poniedziałku, trzymajcie się, cześć!